Widać, że była bardzo twarda woda w tym ekspresie, osad wapienny. Ewidentnie widać, że klient nie odkamieniał, nie czyścił tego ekspresu i niestety ekspres nadaje się do utylizacji ze względu na to, że jest tak zakamieniony, że już tutaj jest nieopłacalność naprawy tego ekspresu. Gdyby stosował filtry do tego ekspresu, na pewno by wydłużył żywotność. Generalnie zasada działania filtra jest taka sama w każdej marce. Ma za zadanie zabezpieczać ekspres przed osadami wapnia. Oprócz bloku zaparzającego powinno się czyścić pojemnik na fusy pod bieżącą wodą, tackę ociekową, kratkę i jeśli jest wyposażony ekspres w system mleczny, dyszę spieniającą, to też powinno to zostać wyczyszczone też pod bieżącą wodą i zastosowane, jeśli jest do konkretnego urządzenia płyn do oczyszczenia układu mlecznego. Powinno się po spienianiu takiego płynu użyć w celu właśnie oczyszczenia układu. Tabletki czyszczące też powinno się stosować regularnie, tak jak ekspres pokazuje informacje na wyświetlaczu bądź diodami. Ona służy do czyszczenia bloku zaparzającego. I tabletki odkamieniające, które też odkamieniają cały ekspres.